What it really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden.
Hejo moje naleśniczki, z tej strony Pancake i w tym odcinku nagrywam życzenia urodzinowe dla Uluru L P S. Więc droga Uluru, z okazji Twoich urodzin życzę Ci wszystkiego najlepszego. Dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, spełnienia marzeń, ym, góry prezentów, dużo pieniędzy, dużo sukcesów na YouTubie i no, co by tutaj jeszcze życzyć, nie jestem dobra w życzeniach. Ale tak czy siak życzę Ci jeszcze raz wszystkiego najlepszego. Życzy Pancake L P S. I mam dla Ciebie, Urulu, taki mały prezencik, więc oto ten prezent. Mam nadzieję, że spodoba Ci się taki upominek i że go na pewno wykorzystasz. I też, jakby to powiedzieć, dziękuję Wam za oglądanie. Wiecie, co macie robić, więc no, ja się z Wami żegnam i pa!
I know you so well, so well. Going back to the